Kolejny temat mieszkania. Przepraszam, panie premierze, ale pana przechwałki tutaj brzmią jak jakiś kompletnie absurdalny żart, bo Mieszkanie Plus to naprawdę jest kompromitacja waszego rządu. Przez cztery lata zbudowaliście dziewięćset mieszkań i mydliliście ludziom oczy przez lata, że da się budować mieszkania bez pieniędzy z budżetu państwa, że to załatwi jakaś magiczna sztuczka, że to załatwią deweloperzy. Efekt jest taki, że mieszkań nie ma. Nie zdecydowaliście się na powołanie publicznego podmiotu odpowiedzialnego za budowę mieszkań na każdą kieszeń. Opowiadaliście te bajki i efekt jest taki, że oczywiście, tak jak pan mówił, deweloperski interes w dwa tysiące dziewiętnastym roku świetnie się kręci. Tylko ceny za te mieszkania są astronomiczne, poza zasięgiem większości młodych polskich rodzin. W dwa tysiące dziewiętnastym roku, panie ministrze, panie premierze, ministrze sportu także oczywiście, e, prawie połowa młodych ludzi gnieździ się w mieszkaniach ze swoimi rodzicami, bo nie stać ich na to, żeby się usamodzielnić. I to jest moim zdaniem najlepsze podsumowanie waszych osiągnięć, jeśli chodzi o politykę mieszkaniową. To jest klęska. A na domiar złego, kiedy Mieszkanie Plus było przyjmowane, to przemyciliście do tego zmianę w ochronie lokatorów, które uderzyły w prawa lokatorów, które ułatwiły eksmisję. I co więcej, nie dotrzymaliście słowa w sprawie reprywatyzacji. Miała być ustawa, która zatrzyma ten proceder. Były założenia do ustawy, dobre założenia. Lokatorzy na nią liczyli, a wy ich po prostu zawiedliście. Tej ustawy nie ma. Dlaczego jej nie ma, panie premierze? O tym nie usłyszeliśmy ani słowa.